Król Salomon w swojej księdze, Księga Przypowieści Salomona, wielokrotnie ostrzega przed głupotą i głupcami. Szczególnie przestrzega, by nie dawać głupcowi pola do tego, by pouczał, nauczał, radził innym. Zobaczmy 26 rozdział, to jest w wersecie 7 i potem w 9. Gałązka ciernia w ręku pijanego to jak przypowieść w ustach głupców, tylko rani i zadaje ból, nie służy niczemu dobremu. No i teraz jak poznać, czy już jesteś na tyle mądry, by pouczać innych, jak kogoś rozpoznać, czy nadaje się, żeby pouczał innych? Jest prosty sposób. Otóż zastosuj najpierw te mądrości w swoim życiu. Pokaż owoce, bądź wzorem ich wykonywania, a potem idź i pouczaj innych.